No i siema, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj prezentuję wam nowy nabytek, gdzie już zacząłem tutaj częściowy demontaż. Jak widzicie, płyta była cała e, zniszczona, połamana, burty troszkę pokrzywione. No i tak to wszystko demontuję, tak by tu można było zrobić nową podłogę. Błotniki będą wyprostowane, wszystko będzie poprostowane. Najfajniejsze, że to, że jest rama cała, prosta, nie, po, nie pospawana i do tego jeszcze jest kiperek, taki mały kiperek. Także jeszcze kółka brakuje, no i z tyłu trzeba klosze znowu zrobić. To tu wszystko będzie podcinane, będzie znowu wymalowane, felgi wymalowane i chyba nowe opony założę, jakieś na C. I ten z tyłu zderzak do wyprostowania. Ja tutaj cisnę z robotą i jadę po płytę. Muszę szybko posłuchać po płytę. Będę montował i jedziemy dalej z tematem. Ale to już w dalszej części programu. Także działam dalej i widzimy się za chwilę. No i witajcie chwilę później. Mam już dwie felgi zastępcze, czternastki, żeby zamontować tą przyczepę. Błotniki zdemontowałem. Tu trzeba pospawać, tu poprostować, tu poprostować. Będą wyczyszczone i pomalowane, ale tylko z wierzchu. Od spodu nie ma sensu, bo jest ocynk. A po drugie, to i tak tutaj będzie chlapać i całą farbę zedrze. To lepiej zostawić ocynk i tylko ją je z wierzchu pomalować. Tak więc ja się biorę za czyszczenie. Jeszcze te mocowania do, do tych, trans-, do tych haków transportowych, te haki transportowe trzeba wyczyścić, wszystko pomalować i montować z powrotem. Do tego jeszcze przyjdą opony i będzie cacy. Chwilę później wygląda to tak. No i niestety, kurczę, coś z kubka, kubek był niedokręcony i tu kapło mi. Ale uważam, że efekt mega zadowalający. I jest to półpołysk. Jeżeli by ktoś chciał uzyskać połysk, to trzeba nałożyć warstwę, warstwę lakieru bezbarwnego i wtedy macie pełen połysk. Ale mi taki efekt w stu procentach wystarczy. Są piękne srebrne felgi, uszy pomalowane, błotniki są praktycznie jak nowe. No nie są takie, widzicie, idealne, ale kurczę, dwa zahaczenia i dalej wyglądają tak samo, a bynajmniej teraz są proste, całe, ładne i z powrotem przyjdą na swoje miejsce. A teraz jeszcze chwilę poczekam, aż trochę jeszcze to podeschnie i można to pakować. A jeszcze troszkę mokre jest, nie? Jeszcze troszkę klei, ale jeszcze jakieś pół godziny i można z tym jechać na montaż opon i montujemy już na przyczepę. No i chwilę później jestem już z powrotem na podwórku, gdzie płyta, jak widzicie, jest już nowa położona i tylko niestety nie udało mi się znaleźć odpowiedniego wymiaru, bo trzy metry na półtora była stanowczo za mała. No i trafiłem w Człuchowie na fajną hurtownię z płytami takimi, którą serdecznie pozdrawiam. Kto wie, to niech da znać, że tam już kupował. Nie jest to w żaden sposób reklama tej firmy, bo mi się wydaje, że jej nie trzeba reklamować, ale Właśnie tam zakupiłem odpowiednią płytę. Troszkę jest za mało, ale to się da. A tak wyglądają koła po zmontowaniu. Kurde, przez to wszystko zapomniałem i nie miałem czasu nagrywać, ale co nieco więcej pokażę Wam jutro, a na tą chwilę wygląda to tak, że jest praktycznie złożona. Tylko, tylko jeszcze parę detali jest do skończenia i będzie zrobiona. No i mamy kolejny dzień, gdzie płyta okazała się troszkę za mała, ale nie jest to problem, bo rozwiązaliśmy ten problem w nakładaniu takiej masy uszczelniającej, gdzie wypełniała tą szczelinę, a jest to ogólnie podwójne wtedy zabezpieczenie, bo tutaj ta płyta nam nie podcieknie. No i tak, że teraz widzicie w dzień, jak to fajnie wygląda. Płyta wykonana tutaj na tej podłodze to jest grubość dwanaście milimetrów, gdzie jest to dużo mocniejsze niż ta, co była prędzej, bo prędzej była dziewiątka, nie?
dziewięć milimetrów. No.
Była dziewiątka, teraz bierzemy się za montaż kloszy nowych, nowe klosze doszły, nóżka podporowa i teraz jeszcze tutaj przód, nie? Tutaj też rozkleimy, tylko nie wiem, jak go teraz tu rozkleić. Chyba tą dolną taśmę zostawię, bo trochę tutaj e, trochę nie wymierzyłem i poczekam, aż to wyschnie. Ale przód właśnie wygląda tak, że też jest ładny skosik zrobiony, by ten front zabezpieczyć i powinno to wyglądać i będzie wszystko wtedy ok. To jest zrobione, śruby są do czego innego. Tutaj to trzeba dokręcić tą burtę, ale to nie wiem, czy koła pokazywaliśmy prędzej. Tak wygląda całość już złożona. Koła czternaście e, z nośnikiem C, czyli od busa, wytrzymałe, gdzie ta przyczepka już nie będzie się bała żadnego dodatkowego ciężaru. To są oryginalne. Jakby ktoś chciał, to takie oryginalne sobie dołożymy. Jakby ktoś chciał je wziąć, a ta paczka i została tam jest paczka, nie? To paczkę trzeba będzie podejść. I co? Światła wszystkie sprawdzaliśmy, nie?
No.
Sprawdzaliśmy, wszystko dosłownie działa, nie? Każda jedna żarówka, każda jedna funkcja działa.
Mhm.
E, nóżkę zaraz wkręcimy nową, bo będzie też tutaj nóżka. Także będzie od A do Z wszystko na tip-top.
Ale moim zdaniem to wygląda o wiele lepiej niż kiedy byś miał, kiedy by ta, e, to było idealne, bo po drugie jest, jest to plus, że to nie będzie przeciekać, po drugie to moim zdaniem to o wiele lepiej wygląda.
No. No. No i te haki, nie? Zrobione, tylko te śruby nie są ocynkowane i trochę puściły korozję. To by trzeba było je zasmarować, bo u nas ostatnio deszcze były i te śruby puściły korozję, ale śruby są podwójnie, one są utwardzane, to są śruby dziesięć dziewięć. Także bardzo wytrzymałe śruby są wy-, wykorzystane do tych haków. Haki są odnowione, zresztą widzieliście to e, prędzej na filmie. E, tylko teraz jeszcze to dokręcimy.
Wreszcie.
Tak. Ciach. Zamykamy? Czy zamykamy teraz, czy... Nie, niech to wyschnie, nie?
Nie, nie, nie. W ogóle, bo wtedy jak ty to zamykasz, to lecą wtedy takie kawa.
To może dotknąć, niech to sobie swobodnie wyschnie. Tył sobie doschnie też. A tył już możemy tu koło zdjąć, bo to troszkę tutaj tą burtę sobie porozpływaliśmy, ale czekaj. Tu musimy chyba zamknąć, no tu będzie może bezproblemowo zamknąć. Żeby... A jeszcze tutaj ten cybancik muszę dorobić, bo szukałem jakiegokolwiek zamka takiego, żebym miał ten cybant, to nie mogłem znaleźć.
To nam...
Nie, się nic nie dzieje, także jest ok. Także ten cybant trzeba będzie dorobić. Wszystkie zamki są do przesmarowania. A jeszcze ramkę trzeba zdobyć. Nową. Nową ramkę. Teraz te tu klosze. To idziemy otworzyć paczkę. Montujemy. I to będzie na tyle, nie? Dojechały części wczoraj zamówione. Ogólnie to nie jest żadne lokowanie firmy. Firma była pierwsza lepsza z brzegu wzięta. Ale jakby ktoś szukał, to powołajcie się na mnie <laughs> może. A może nie lepiej, bo przydowalą wam cenę. Także lepiej właśnie na własną rękę szukać. Zobaczymy, czy to są te klosze. Same klosze zostały wzięte, bo lampy są w stanie bardzo dobrym. O, powiedzmy dobrym. A klosze, te dwie nowe lampy kosztowały chyba dwieście coś złotych. A klosze sto chyba sto dziesięć.
Ale to jest, ale to jest to samo, tylko że to jest takie czerwone.
No.
Ale to chyba nawet lepiej, co?
Ty, to jest ta sama.
Jak to samo?
Ta sama firma.
Serio? Szukałeś sobie pierwszą lepszą na internecie i trafiłeś na to samo?
No. Nie, no, ona musiała być zamówiona taka sama, żeby pasowała. Także teraz o.
A.
Druga.
To dlaczego tutaj, tutaj jest taki inny kolor, a tutaj nie ma tego koloru?
Bo tu jest światło cofania, wiesz? A tutaj powinno być właśnie. A nie ma. Ale to nic. O i zobacz.
Nie będzie cofała.
Nie, tu i tak nie ma światła cofania.
Aha.
To jest tylko przeciwmgielne. O, ciach. I wkręcamy. Teraz chwila prawdy. Ty, nie pasuje.
Jak kurde?
Haha, żartowałem. To może nie. Nie no, ale.
Pasuje, tylko pewnie jakiś kabel je zahaczył.
O. Nie, to ono musiała być tak ładnie wciśnięta. Ja sobie myślałem tak, albo założyć tutaj całkiem nowe lampy, które na pewno bym takich nie kupił, bo po prostu no to drogie są te lampy, a wiadomo jak to jest. Każdy człowiek liczy każdą złotówkę, a
Nie każdy, milionerzy nie liczą.
no ja liczę. No, a, a teraz jakbym miał wziąć za pięćdziesiąt złotych jakąś lampę, to to byłoby jakieś badziewie.
Ja też kurczę liczę.
A tu mamy oryginalną lampę, która Tutaj nic jej nie brakuje. Jest wszystko na swoim miejscu, wszystko jak należy. O, widzisz? Elegancko, nie? Teraz tutaj drugą wstawimy i będzie gitarka, nie?
Czekaj. Chciałbym porównać, jak one wyglądają, ale przez to, że ta jest taka pęknięta, to, to raczej...
Co, że tak? No zobacz. Elegancko.
<coughs> O kurde.
O, jak ten kaszel jest niepokojący.
Znowu będą komentarze niepokojące.
No. Ten kaszel jest niepokojący. A nie ma co się śmiać.
Ten kaszel jest niepokojący.
Dobra. O kurde. Połamałem.
Rozwaliłeś.
Połamałem do końca.
To ja połamię to jeszcze bardziej do końca.
Nie, ty to wrzucisz do śmieci.
Nie.
Po to, żeby tu nigdzie nic nie leżało. No. Teraz będzie można jechać na legalu, nawet na koniec świata, co?
No. Ale to nie jest twoje.
Co?
To nie jest twoja przyczepa.
A kogo? To jest nasza.
No na razie.
No ale może być kogoś z was. Z widzów, nie?
No.
No, bo nam dwie nie są potrzebne, a żeby była okazja kupić taką przyczepę, to się kupiło.
Naprawiło i sprzedało.
No, do sprzedaży jeszcze ciekawe, jak to dojdzie. Tryki. Byłemu właścicielowi wyślemy, co?
No.
Zdjęcie, jak wygląda.
Ja cię, no dlaczego ja ją sprzedałem?
No, ma taką samą, idealnie taką samą.
<laughs>
Tylko że nową.
Co?
Tylko że nową ma taką samą, tylko że nową.
Aha.
Olek, pozbierasz to.
Co? No.
No i oświetlenie będzie gotowe. Teraz zakładamy nóżkę.
Nóżka.
O kurde. Jest teraz za nisko. Czekaj, czekaj chwilę.
Ten kaszel jest niepokojący.
O. I teraz ta. Teraz można powiedzieć, że przyczepka jest gotowa. Tu jeszcze chyba sobie taśmą ładnie to zrobimy taki oplot, żeby te kable były razem oba.
O, po.
I finito, nie? Także co? To byłoby na tyle. Już teraz widzicie, przyczepa jest ukończona, sto procent sprawna, dokumenty, opłaty, wszystko ok.
sto procent legal.
No, tylko teraz jeszcze tą taśmę się potem zerwie jutro, jak to wyschnie ładnie. I tyle będzie, nie? Także jeżeli ktoś z was jest zainteresowany tą przyczepą,
To niech zostawi suba i lajka.
nie, tego prawie nie, <laughs> ale będzie miło.
<laughs>
No, co? Ja patrzyłem, takie ceny rynkowe takich przyczep to są ogólnie różne, ale cena wyjściowa to cztery i pół tysiąca.
Kto, kto się zainteresowany, to na pewno się dogadamy. Nie? A na tą chwilę to już będzie tyle. Jest to uczciwie zrobiona przyczepa jak dla siebie. Zresztą cały proces widzieliście, także co tu wiele ukrywać. Żegnamy się i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.